Cześć! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj podzielę się z Wami praktycznymi pomysłami na to, jak stworzyć funkcjonalny system przechowywania w łazience. Niezależnie od tego, czy macie dużą przestrzeń, czy niewielką łazienkę, te wskazówki pomogą Wam utrzymać porządek i maksymalnie wykorzystać dostępne miejsce. Gotowi? Zaczynamy! Pierwszym krokiem jest organizacja przestrzeni pod umywalką. Jeśli macie szafkę pod zlewem, warto zainwestować w wysuwane półki lub kosze. Dzięki temu łatwiej będzie Wam sięgać po rzeczy schowane głębiej. Możecie też użyć plastikowych pojemników do grupowania produktów, na przykład jeden na środki czystości, drugi na kosmetyki. To świetny sposób na zachowanie porządku. Kolejnym rozwiązaniem są półki ścienne. Możecie zamontować je nad toaletą, obok lustra lub w rogu łazienki. Na półkach ustawcie dekoracyjne kosze, w których schowacie ręczniki, papier toaletowy czy drobne akcesoria. Jeśli nie chcecie wiercić w ścianach, możecie skorzystać z samoprzylepnych półek lub systemów mocowanych na przyssawki. Nie zapominajmy o przechowywaniu za drzwiami. Wykorzystajcie tylną stronę drzwi, montując tam wieszaki lub organizer z kieszeniami. To idealne miejsce na ręczniki, szczotki do włosów czy nawet zapasowe kosmetyki. Jeśli wasza łazienka jest naprawdę mała, warto pomyśleć o meblach wielofunkcyjnych. Na przykład regał nad toaletą lub wąski stolik na kółkach, który można łatwo przesuwać. Tego typu rozwiązania pozwalają maksymalnie wykorzystać każdy centymetr przestrzeni. Dodatkowym trikiem jest grupowanie przedmiotów w koszach i pojemnikach. Wybierzcie estetyczne kosze z rattanu lub plastiku i podzielcie rzeczy według kategorii, na przykład kosmetyki do codziennej pielęgnacji w jednym koszu, produkty do włosów w drugim. Dzięki temu łatwo znajdziecie to, czego potrzebujecie. Na koniec pamiętajcie o detalach. Małe dodatki, takie jak szklane słoiki na waciki czy ceramiczne miseczki na biżuterię, nie tylko pomogą w organizacji, ale też dodadzą łazience stylowego charakteru. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam stworzyć praktyczny i estetyczny system przechowywania w łazience. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Dzięki za dziś i do zobaczenia.